W mojej małej kuchni. Witam was, kochani, w mojej małej kuchni. Dziś, dzisiaj w pokorze, jak zrobiła taki tort. Dla takiej pani zażyczyła sobie taki napis i to jest z tym kremem kokosowym e, i z taką no, wkładką e, truskawkową. I tu tak w garnku mam pół kila truskawek. E, one były zamrożone i już się niepotrzebnie dała do tego wody, żeby mi się szybko rozmroziły, bo tu było potem za płynne, to zmiksowała, za płynne mi się to zrobiło, ale potem jeszcze odlała tego połowa, no tak gdzieś szklanka wzięła z tego odlałach i dała do tego jeszcze dwieście pięćdziesiąt gramów e, zamrożonych e, truskawek, e, zagotowała to i jeszcze rozmiksowała. Także czekajcie jednak, żeby te e, truskawki się rozmroziły i nie dować wody do tego. To by mój błąd. Ok, już parę razy tak robiła bez wody, ale jakoś tak zawsze jakoś problem zrobię. Ok, do, do tego puder cukier, tak gdzieś dwie trzy łyżki, posmakujcie, czy wystarczy. A tam na początku do miski dała trochę wody i dwie paczuszki żelatyny w, w proszku, tak żeby mi napęczniało. Tu teraz do tej napęczniałej żelatyny dam trzy cztery łyżki tego gorącego musu truskawkowego. Pomieszam to, żeby mi się to rozpuściło. Idę do tych truskawek, do tego musu trus-, truskawkowego i przeleję to na talerz. To tak jakby budyń albo galaretka, mus, no mus taki. Przeleję to na talerz e, płaski, to lepiej jakby ten talerz nie miał wgłębień, ale nic tu nie zrobię. Na drugi raz na blaszka e, i na, do formy dać, bo wtedy będzie fajnie płasko. I poczekać, aż to stężeje całkiem. E, tu mam biszkopt dwadzieścia sześć centymetrów średnica. Jak zrobić biszkopt? Link do filmu do w opisie. To ten biszkopt rzucany. Do nasączenia tu mam e, woda z cytryną i z cukry. Einfach ma być słodkie i trochę kwaskowate. Nasącza się to. E, tu mam krem, krem kokosowy. Jak zrobić krem kokosowy? Pokazywałam w filmie ostatnio. Link w-, do filmu w dom w opisie. I tu posmaruję. Ta część to jest właśnie z tym kokosem. Co tu ten kokos miesza? Posmaruję się cienko i na to dom ta... To się chyba nazywa fruży, frużelina albo jakoś to, jakoś tak. Dokładnie nie wiem, jak to się po polsku nazywa. Powiem, było einfach wkładka truskawkowo-owocową. Ok, to położę się na ten krem. No cienko posmarowała, położę na ten krem i teraz zaś to przykryję tym kremem. Chodzi o to, żeby ten, ta wkładka nie była za dużą, tak gdzieś centymetr po bokach se zostawić, żeby nie, pot nie dotykało tego um, Masy cukierniczej. Ok, posmarowałam zaś kremem, przykryjam yy, blatym jednym, nasącza, zaś tu kremem posmaruję yy, z tym kokosem i tu na góra, góra trochę nasączam. I to odstawiam tak gdzieś na pół godziny do lodówki, żeby to trochę stężało, żeby to fajnie się potem trzymało, bo jednak jak, jak stężeją te kremy między tymi blatoma, to się wtedy fajnie trzymie i fajnie się dalej pracuje. Po tych dwudziestu minutach posmaruję ten tort cały dookoła. Tu jest ta część bez, te, bez, tych bez tego kokosu, czyli bez tych kokos raspli, same masło z tym budyniem, no, <laughs> czyli ten gładki. To fajnie się posmaruję rose, wygładzam, dom na dwadzieścia minut do lodówki. Do gładzenia się tu użyło ekierki, bo jednak bardzo fajno, bo tam ten kąt taki prosty i no, góra. No, dwadzieścia minut do lodówki, do wychłodzenia i potem posmaruję drugi raz. I jak już drugi raz posmaruję, to też to pójdzie do lodówki, do wychłodzenia. Po tej pół godzinie, tu się roz, jak to masło już będzie zimne, no ten krem rozrolowała się niebieską masa cukierniczą. E, no tak gdzieś pięćset gramów tu. Nie pamiętam dokładnie, zawsze na oko robię, ale zawsze mi wyjdzie. No tak pięćset gramów musicie, y, czterysta pięćset gramów. Położa się na to, fajnie wygładza od góry do dołu, pomalutku, pomalutku. Zacinki zaś nie może być rozwałkowane, bo się mo-, może, może rozerwać. Um, packą cukierniczą wygładza się tu góra, boki, e, nadmiar odciąć ostry nożem. Nóż musi być ostry, wtedy się bardziej fajnie, em, ciąć. Tu jeszcze się wygładzam i reszta też obetna tym nożem.
I, no i tak długo gładzić, aż będziecie zadowoleni. I teraz zrobimy się dekoracja. Tu mu czarną masę cukierniczą i dwa, dwie tylki. Tylki mu tu jedna z ta kół, te kółko takie, no dziureczka, e, wytna se malutkie, e, no kółeczka tym. A tu mu te tylki, to, te, to są te ruskie tylki, one są takie duże. E, możecie kieliszek wziąć e, i tu się wytna takie duże kółka i z tego czarnego się zrobiła łapki. No. Ślady łapki, łap, ślady łapek od psa. Tu z żółtej masy cukierniczej wytna się napisy. E, jemu takie wykrawaczki, niestety musiała się trochę z tym męczyć. E, masa nie może być za miękko do tych wykrawaczek i też nie może być za, no, za bardzo klejąco, no, czyli za miękką. E, musiała się to pociąć na kawałki i tak e, wyciąga się te napisy wszystkie. No, taki napis był e, na życzenie, dlatego tak zrobiłam. I po, y, jak się wytna te wszystkie napisy, te wszystkie literki, położę to do wyschnięcia, żeby trochę przez, przez, przeschło, żeby trochę sztywniejsze było i potem będziemy dalej robić. I tu z czerwonej masy się zrobiła serduszka i te serca pójdą dookoła tego tortu. Akurat mi tak wszystkie fajnie starczyło, nie musiałam nic, do, nic docinać. E, no, przykleja klej cukierniczy, jak zrobić klej. Film już do tego kręciłam. Link budu w opisie. Nadmiar y, mąki kartoflanej pędzelkiem wyczyścić. I te łapki też się tu przykleja. No łapki. No nie wiem jak to. No łapki. <laughs> Ślady. Też tak tu przykleja trochę dookoła tortu. I tu teraz się zrobia pieska. Piesek w sumie nie był planowany, tak zrobiła jak na ostatnią chwilę, też nie miałem za dużo czasu. Tu mu trochę masy cukierniczej, takiej lekko brązowej. Dała się tam powiedzmy sto gramów, sto pięćdziesiąt gramów. Dała się tam te cookie dent, żeby to fajnie stwardniało szybciej. I tu formuję pieska. Ten piesek, piesek to tak richtig na szybko był. Taki bez, bez dociągnięć, można by tak powiedzieć. Okej.
Zrobi się stożek, taki no, ciało, brzuszek, nogi. Tu trochę nogi za długie, ale potem jeszcze to trochę uci-, uciona. E, tu są te łap, łap, przednie łapy też trochę za długie, ale to też potem na samym końcu ucionach, przy ciunach trochę skróciłach, tak żeby była zadowolona. I tu głowa. No, głowa to też tak uformować, em, na podłużnie. Przodu troszkę spłaszczyć, wydłuży, przy, o, wydłużyć uszka. To też takie, e, oczka. No. No, głowa tak. Nadmiar zaś, y, mąki wyczyścić pędzelkiem, y, wsadzić wy-, na wykałaczka to, żeby się trzymało. Tu trochę jednak jeszcze, jeszcze trochę za, za miękko było, ale też nie miała czasu do tego, żeby czekać, aż mi to wyschnie. Ale było dobrze. Ok, tu te łapki przykleję jeszcze klejem. E, no, tu jeszcze nie są przycięte, ale potem na sam koniec przy ciunach jeszcze krótsze zrobiłam. Potem ogonek. Ogonek też trochę do wyschnięcia dałach. A tego psa to zostawiłam, em, dwanaście godzin do wyschnięcia. Na, no, w pokoju, na świeżym powietrzu. <laughs> Nic, nie, nic, niczym nie przykrywać.
Literki przyklejam. Pies się chyba tak nazywał. Tu tak na razie na sucho dawa, dała tego psa, e, bo potem musiałam obejrzeć, jak te literki będą, jak te łapki, tu literki już poukładałam sobie, one jeszcze nie są przyklejone. E, potem tu te łapki trzy, jakby to, no tak, dekoracja. No na sucho, a potem to wszystko przykleiłam razem i na koniec też przykleiłam tego psa. No, a jeszcze na sam koniec, tu na dole e, zrobiłam sobie taki, no jakby sznureczek. Niestety ranku musiałam to robić tak kulać, ale już zamówiłam ten taki, ta wyciskarka, ta wyciskarka taką do, do, do masy cukierniczej, e, bardzo przydatną. No, tu przykleić, fajnie wykończyć, e, no, klej cukierniczy przykleić, piesek na górę przykleić i tort gotowy. Oczywiście wyczyścić ten, e, jak to się nazywa, ta podkładka. No i tort gotowy. Ta pani, dla której robiła, była bardzo zadowoloną z tego psa. Aha, pieskowi jeszcze przykleiła serce pod, y, pod buźka, żeby to wyglądało tak, żeby on to trzymie, tak jakby trzymał te serce w pysku. <clears throat> No, okej. Myślę, że wam się filmik podobał i do następnego razu. Cześć!